No i to za rączkę się złapiesz, nie?
Mhm.
Nie wiem.
To ten uchwyt wam się trochę, a.
A majster znowu śpi.
Śpi. Znowu leży.
Ale to może wjedziesz po prostu na górkę i tak zrobimy. No to teraz co, kosisko składasz?
No.
No i gitara.
Tu jest problem. Jednego klina nie mam, bo wziąłeś dwa takie same, a jeden tam trzeba taki mały.
Co inny? Ja tu jakiś komplet wziąłem.
No wziąłeś dwa te same, a jeden musi być taki malutki.
Ojejku, znowu trzeba będzie pomierzyć. Nie w krzaka. Daj wsteczny. Wiesz co, pasuje, żebyś jeszcze bardziej troszkę w prawą stronę. No, troszkę gazu. I trochę w prawo. Jeszcze w prawo. No i powolutku teraz na hamulcu. Trzymaj hamulec i powoli puszczaj. I tyle. A jest ta na akumulator, ta Lidlowa.
No właśnie nic nie działa.
Ale on nie działa.
A no, bo na raz działa, raz nie działa.
O, działa! Nie wyłączaj jej.
No. Już chyba pod światło robisz?
Tak.
No elegancko. Profesjonalizm musi być. No to ładnie wygląda.
No już coraz lepiej idzie.
No. Tu gdzie są dziurki pozalewaj. A majster znowu śpi.
Śpi. Znowu leży.
No ale to raczej to będzie to, jak to nie jest... Bo tak to by była dziesiątka, dwunastka, no nie? A jak to ma 11, no to wiadomo, że to nie jest polskie. Tylko calowe.
Nie wiem, ja 20 liczyłem.
Nie, to raczej to będzie. Czyli 18 zwojów, 7 szesnastych. To zamówię taką śrubę, tylko teraz jaka długość? Ile tam się wkręca wałek i ile potrzeba jest w tym elektromagnesie.
Dość.
Jak dokręcisz do końca, to będziesz wiedział, nie? Ile wchodzi. No właśnie, coś sobie może poskręcać, nie? Trochę. Żeby to ręcznie już się podnosiło, obniżało. I by coś kombinował dalej z siłownikiem. I patrz, i... Aha, no to teraz musisz to na fabryczne otwory przykręcić.
Tak. Trzeba założyć, nie?
No to przykręć, zobaczymy, nie? Jak to będzie się podnosić i będziemy kombinować, gdzie dać siłownik. I najpierw podłączymy siłownik na krótko, wiesz, z akumulatora. Jak będzie siłownik...
Najpierw to ja nie wiem, czy to się zmieści tu od tym, między tym się zobaczymy, jak się podnosi. A nie, pójdzie do przodu, to git.
No to chodzi. Jak z tą szajbą będzie, załączaniem napędu.
No podnosi się.
No pokaż, podnieś, jak to się podnosi.
Tylko trzeba jeszcze, wiesz, podkręcił, widzę, że wiesz, bo tył jest bardziej w dole. Podregulować trzeba.
Patrz, i teraz pytanie będzie, czy tamta wajcha będzie potrzebna, czy tu gdzieś indziej jeszcze po drodze się umieści ten siłownik.
Gdzie?
Ty, a wiesz jaki mam pomysł? Patrz, ten uchwyt co tu jest.
No.
I, aha, tylko żeby do niego jeszcze jakoś siłownik zamontować. Nie no, fajnie się podnosi. Tu jest wszystko dobrze, tylko teraz musimy coś uprościć, żeby nie było wajchy, tylko... No i żeby się tak nie kolebotało.
No to tego to raczej nic nie zrobię, bo jest na dwóch tylko, nie?
Patrz, o do tego uchwytu mi chodzi, co jest z tej strony.
Chyba, że jeszcze dospawać.
Piotrek, chodź, ty zasymulujesz.
Masz i będziesz jeździł w lewo.
Tam, a ty...
Albo patrz, do tego trzeba coś dospawać, żeby się tu się wspierał, tak jak tam jest.
No właśnie, i złap za ten uchwyt, jakbyś podnosił go też za ten uchwyt.
Co?
Albo jakbyś ty podnosił za ten uchwyt. O, za ten... No, Piotrek, opuść na dół. No jakbyś chciał z tej strony podnosić.
No dobra, no ty nie sierej.
Nie, tak nie.
Nie, nie będzie.
Ale tu można zrobić, żeby umocowanie wtedy nie będzie się kiełtać. Jako tu by dospawał.
Coś by musiało być, no nie? Żeby się to...
No to się kiełta, weź podnieść do góry. Bo to jest, wiesz, po przekątnej, nie? A jakby jeszcze o takie jakoś dźwignię postarał się zrobić tu.
Stąd dotąd, no.
A nie, bo to i tak to co to da?
Ale by się tak...
To nic to nie da, bo to musi być tak jako tu zrobione. Nie.
Ty... No to tak samo trzeba by zrobić. Też blachę do góry. No tak.
Nie wiem, zastanawiam się, czy to jest potrzebne, czy tylko to. Nie, bo odległość będzie stała, no to można zrobić, wiesz, tylko tutaj płaskownik na stałe. I to powinno wtedy...
Ale wydaje mi się, że musi być tak jak tam jest do góry, bo żeby nie było, że go braknie. Bo on się będzie obniżał. I może być za krótki. Że tu trzeba będzie przyspawać takiego 5 cm płaskownika i dopiero od niego dać płaskownik do kosiska.
A, no, no. Znaczy, no nie, no żeby wysokość była ta sama, nie?
No, tak samo.
No, no opuść. No. I tam to drugie trzeba by zrobić, już się nie będzie kiełtać.
Chyba że tam jeszcze z przodu kosiska też, żeby było na dwa. W dwóch miejscach mocowania. Teraz jest na jednym. A jakby było tak samo, jeszcze w drugim miejscu takie mocowanie,
No to ja wiem, czy potrzebne to? Do czego to już?
no żeby nie kolebotało się tak.
No tak, bo do dwa to będzie to nie będzie chyba.
To najpierw tutaj trzeba by zrobić, no nie?
No.
Usztywnić i zobaczymy.
No i chyba ten siłownik to chyba tam trzeba, tak jak dźwignia to wiesz, dobrze idzie.
No, tylko teraz właśnie gdzie ten siłownik, no właśnie. Ale fajnie taki ten przezroczysty ten grunt.
Tak, no.
No i kurde, raz się to pomaluje i będzie okej. Farba też jest dobra. No ale Kuba, przerwa teraz. Zamykaj drzwi, żeby ciepło nie wchodziło i przerwa.
Dobra.
No jak budowla się nie pije, to nic z tego nie będzie.
To?
Przerwa. Smacznego.
Dziękuję nawzajem.
Tylko Piotrek, jak będziesz pchał kosiarkę, to żebyś się nie zmęczył czasem. Od pchania. Dobra, chodź, chodź. No i co?
Chyba będzie.
I na bok ją i...
Chciałbym, żeby ktoś mi kiedyś kazał tą kosiarką za karę kosić, nie?
No nie?
Skoś se za karę całe podwórko. Kurwa.
Rdzewieje wam ta nowa. Pokazywałem ci.
To na koniec sezonu weźmiemy, nie wiem, w listopadzie się ich weź przewróci.
Ta nowa też najgorzej, bo ta tu już jest stara, a ta nowa rdzewieje, a tam jest blacha puszki od tego, od piwa.
No właśnie. Tutaj to jest przynajmniej grubsza, no. I co, będzie to pasować? Teraz tak. No ale klin musi być. Sam jedzie czołg.
A baterię kto zapnie?
No taka...
Zapiąć i to wywalić.
Na taką drogę.
Ale i tak trzeba zapiąć, bo trzeba go do góry postawić.
No wiesz, bo on, wiesz, on skaka, nie? Gdzieś ci tam ręka zeszła, aby podskoczyło, bateria wypadnie, to wiesz, no żal trochę.
No.
To śrubki od silników wyciągnąć, dać dłuższe i skontrować dobrze.
Mhm.
To jak chcesz, nie to idź do fotela, ja sobie to potem zrobię.
No dobra.
No, to zakładaj. Montaż, kurde, silnika do fotela. Z fotelem od Audi A8. No, tam jest od Audi A8.
Widziałem właśnie, no.
Mam nadzieję, że już drugi raz tego nie będę robił, bo to... Nerwica. Patrz na gąsienicę prosto i patrz, czy gąsienice się dobrze układają. Coś tam.
Na lewo.
Kuba, do domu.
Już.
Jest 20 po trzeciej. A jak się podnosi do góry?
Dobrze.
Nie no, fajnie no.
Jeszcze muszę podregulować, bo chyba krzywo jest, nie? Tam jest u ciebie była wyżej. I patrz, nie rusza się.
Fajnie no.
Tu jest ten. Teraz będzie równo.
Nie no, to jest elegancko. A, widzisz, trzeba będzie uwzględnić, jak teraz podniosłeś, żeby tam koło skrzynki, no.
O.
Żeby się to mijało. Nie no, to więcej nie będzie. Nawet wiesz co, siłownik to mi się daje, że będzie ciutkę niżej. O, coś takiego by podnosił chyba. Nie no, wystarczy te 15 centymetrów.
Nie wiem, jak to nie jest duży, nie wiem, czy ta dziura tu wystarczy, a ta... Czy jeszcze dalej nie naciąć może tego profila, nie chciałem go osłabiać.
Nie, styknie chyba.
Myślisz? Weź, bo tak pod skosem jeszcze jak będzie.
To zobaczymy, dzisiaj może przyjdzie ten siłownik, to jak coś, to wtedy się będzie przerabiać. No, zaznacz sobie. I wiesz, takiego trójkąta trzeba wyciąć.
Mhm. To na razie to uciąć i będziemy się
Tak, i zobaczymy co da. I wiesz co? I już bym proponował tutaj dwie dziury zrobić na wylot, żeby to już skręcić. Wstępnie.
tylko teraz tak.
Przyłapać.
Tu nie ma gwintu.
Wiesz, jak można zrobić? Śrubkę przełożyć, podkładka, nakrętka i później znowu będzie się na to nakładać.
Ale gdzie przełożyć śrubkę?
Od góry musisz to przewiercić przez blachę.
Aha.
Ona musi przechodzić z płaskim łbem, żeby nie kolidowała.
Mhm.
I tutaj będzie tak, że będzie podkładka, nakrętka, ale będzie śruba wystawać, będzie dyszel nakładany i będzie motylek.
Dobra.
Żeby to było rozbieralne. No i teraz trzeba będzie to przypasować. Tutaj na poziomie, nie? To będzie do tej dolnej, tak.
Czy do tej?
I chciałbym, żeby to szło troszkę tak pod lekkim kątem w dół. I żeby platforma była poziomo.
Tak.
No i teraz czekaj.
A to żeby szło samo.
Tak, tylko widzisz, coś by ci pasowało takiego, żeby dołożyć.
No, no, no.
Ale coś jeszcze, wiesz co, coś prostego, nie wiem, pręta, kątownika, żeby tą odległość mniej więcej od wózka, żebym ci pokazał, w którym miejscu to zrobić to zgięcie.
A, no, no, no.
Tam nawet pręt jest taki, to daj go. Patrz, odległość.
No powiedzmy, że taka odległość niech będzie.
Tak? Czy jeszcze?
No dobra, no dobra. I daj tego pręta od osi. Na osi go połóż. O i trochę tutaj, tu troszkę wyżej, żeby ten kąt jakiś złapać. O, no, za duży, nie? Niżej, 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 niżej. I tam zacznij tak jakby od początku pręta. Będzie o co chodzi. Jeszcze, jeszcze deczko, tak o. I tu gdzie trzymasz teraz palcem, trzeba by zaznaczyć mazakiem.
Było okej, nie? Czy wyżej, niżej?
No, zaznacz. No jeszcze deko niżej. No. Zaznacz.
Chyba to jest.
No, odległość dobra jest. I zaznacz na tym kątowniku markerem, gdzie by było zdjęcie.
Potem dać to.
No.
I potem do tych ścianek dać to.
A. To by było na ramkę, no nie?
No. Wiesz, to od razu ograniczniki, to gąbką potem wypełnić, jeszcze miejsca jest.
Mhm. Tu jeszcze tylko trzeba będzie sprawdzić, jak będziesz podnosił kosisko, nie? Ile? A nie, to i tak powinno się minąć. Bo teraz to roboczo ci wystaje po prostu. A to przecież nie będzie wystawać.
No, tu myślałem, nie? No tu myślałem tak uciąć.
Mhm.
No, trzeba by zobaczyć.
No byłoby to. Tu bateria, tu akumulator, tam skrzynka. Będzie. Mija się. Ciekawe, jak to będzie pchało tę trawę. No przecież kiedyś to pchało trawę.
No, trzeba będzie od nowa zrobić. Znaczy spód, nie? Tak fajnie pozaginać go. Z blaszki cienkiej, tak jak jest.
Mhm.
Żeby tam dół tak ten wyprofilować i...
No, aby to dawało radę, to fajnie by było.
Wiesz co, mi się wydaje, że też od noży to zależy. Jakby wiesz, noże miały duże łopaty, czyli wiatr jakby dobrze pchały, to by poszło.
No to ten nóż niby jest oryginalny i on właśnie chyba, wiesz, no to jest kawał noża, to on, wiesz, wiatr robi.
No właśnie, no bo to tak jak dmuchawa, no to jak będzie dobry wiatr, no to wywali to trawę, nie?
No. No elegancko.
Wiesz, jakieś myśl nad tym mocowaniem akumulatora, nad tamty... Aha. No to dobra, czyli na spód musimy też dać płytę.
To na spód to można i od dołu byle co nawet, by to płytę aluminiową, tylko te dziurki te, nie?
No, żeby się nie kurzyło. A ta aluminiowych już nie mam. Mam tylko taką...
To byle co ona, to tamto.
Tamto stalówkę, nie? To stalówkę mam. No.
Tutaj o 10 cm dać sklejki do góry, na prawo, lewo.
Żeby to szczelne było, no nie?
Tam to chyba też jest trochę miejsca, nie?
Też jak robimy, to na szczelnie trzeba to zrobić.
Tu jedynie nie wiem, czy będzie.
Nawet się obsylikonuje później od środka.
Tu jedynie. Bo trzeba będzie od środka to zrobić.
Tam dziurka jakaś jest. To można, jak dziurka jest, to zakleić ją.
No. Nie, mi chodzi, że od środka dać sklejkę, bo tak było. Bo tu się nie zmieści.
To nawet dobrze, że dzisiaj czwartek, jutro się coś porobi, później będziemy mieć, wiesz, parę dni, to wtedy wymiary. Musimy wziąć wymiary i wiesz, w następnym tygodniu podorabiam, pozamawiam i wtedy już przyjdą gotowe, bo to na wymiar nawet się da powycinać. A jak nie, to płytę zamówię całą, tylko na czym to będziemy ciąć?
No.
Lepiej, żeby na gotowo ktoś wyciął. Ale wycinają, jak się rysunek zrobi, to wycinają. Tylko muszę poszukać dobrze.
Tu płaskownika dał, to dospawał i skos.
Ale ja ci inaczej pokażę, patrz, jakbyś to odciął całkiem, ten płaskownik, no i patrz, weź tą śrubę.
Tu. O.
O tak. Przydłużasz tą ośkę i te, nie wiem, 5 centymetrów i przyspawujesz całą resztę, a do kosiska dajesz z drugiej strony, bo tam to się odwraca. Tam jest na śrubie przy kosisku.
Którą?
No weź drugą ręką przy kosisku to mocowanie.
To?
No.
To jest zaspawane.
To trzeba było odciąć, nie? A, żeby...
Nie no, to musi być, no bo to musi być równe do tego, nie? To tylko to mi chodzi, to trzeba by. Bo tu uciąć i dalej dać.
I wtedy byśmy to wypuścili trochę na bok. To... No właśnie, tylko czy to jest potrzebne, nie?
No fajnie, więcej by miejsca było może.
Czy jeszcze coś inaczej z tamtą baterią wymyślę, żeby ona była, nie wiem, na stojąco znowu?
No nie no, będzie więcej miejsca, jak będzie już szerzej, nie?
Bo generalnie na szerokość to tylko bateria nam psuje. Te dławiki.
No. Ale wiesz, tak czy siak, tu jest mało miejsca na ten, na sklejkę.
A wiesz, jaki mam pomysł? A może wystarczyłoby kołki od baterii odkręcić, dławiki dać od góry i kable będą sobie do góry wychodzić.
A tu i tak nie ma miejsca na sklejkę.
Czego nie ma?
Zmieści się tu sklejka?
Aha, nie, to od... Aha, bo musiałaby sklejka... Nie, no to sklejka pasuje, żeby była od wewnątrz.
Od wewnątrz?
A kątowniki ładnie odmalować. No bo wiesz dlaczego? Bo nawet jak będzie... Patrz. Ona z brzegu jest taka biała. Znaczy biała, no jak tniesz, no zobacz sobie na półki.
No.
Takie są brzydkie. No to i tak trzeba będzie to obklejać albo coś cudować. A jak będzie ładny kątownik, jeszcze pomalowany,
To od środka dajemy sklejkę i dławiki przerabiamy.
no.
To już będzie miejsca.
I będzie jeszcze wężej i więcej miejsca będzie. A w sumie tak, w kosiarce mi też nie przeszkadza, w czołgu też nie przeszkadza.
Powiedzmy, że tyle. Tyle musimy zostawić. No, będzie prawie symetrycznie. A to tyle nikt nie zauważy.
Bo wiesz, żelazo ładnie obspawasz, obszlifujesz, się wymaluje, a ramka będzie w środek.
I my detale będą, bo detale można zrobić czarne, a kątowniki wszystkie na czerwono jebnąć.
No.
No, kurwa.
I nawet jakby ze sklejką się nie udało na wymiar kupić, to kupię arkusz, wyżynarką powyżynamy i nikt tego nie będzie widział, że coś jest nie teges.
Dobra. To dławiki trzeba przerobić.
A bateria jest rozkręcalna, tam powinno być miejsce.
No. Się od góry damy.
No. I nawet, kurde, we wszystkich sprzętach będzie mi lepiej pasować.
No. Tak w czołgu też kurwia.
No. Lepiej, żeby do góry wychodziło.
Dobra, czyli sklejka będzie od środka, kątowniczki przyspawam, obmalujemy. Kurde, tylko pasowałoby. Pasowałoby je teraz omalować. A potem czerwono na czarnym to jak? Nie?
No tak, bo jak przyspawasz.
Wygląda.
Właśnie.
Postaram się.
Czy to majster zaraz sprawdzi, czy to próbę zrobimy. Obspawaj. Zapnę przystawkę, ty se staniesz i będziemy testować, także to wiesz. Jak odpadnie, to najwyżej spadniesz.
Zrób tak, żebyś ręki nie złamał. 12.
No weź, całe wakacje jeszcze. Spawaj, kurde, dalsza część konstrukcji.
No. Ampery sobie przykręcić.
Za duży prąd.
A, bo widzisz, ten jest cieńszy materiał, no.
To jest cieńszy, no. To takie proste.
Michał, chodź! Ty będziesz nagrywał, a ten Piotrek stanie. Ale jest paruwa, ja.
No, jest strasznie paruwa.
Chodź, majster, bo to...
Tu burdel zrobił. Nie stąd nie wychodzi.
Gorąco dzisiaj, masakra.
No przecież macie ten.
Skakuj na to, Piotrek. No i to za rączkę się złapiesz, nie?
Mhm.
Nie wiem.
To ten uchwyt wam się trochę... A.
O, okazało się, że... Ale jedzie, co? No. A jak tam się nie ugina ten dyszel? Teraz trochę poskakuje. Jak tam zrobić?
Oj, pękło. Tam, gdzie mówiliśmy.
Aha.
Na końcu.
No dobra.
<laughs>
O, było dobrze.
No ale dobra, pierwszy test mamy i... Czyli tak, zmiana uchwytu na mniejszy, żeby pasował do jednego, do drugiego wózka. I tu jakieś wzmocnienia trzeba będzie porobić.
No, bo to...
To jest taki, wiesz, płaskowniczek czy coś.
Tak.
No.